Wyjątkową uroczystością zorganizowaną w połowie maja w Jabłonowskim Pałacu Gminna Biblioteka Publiczna w Jabłonnie świętowała swoje siedemdziesięciolecie. O samych początkach istnienia Jabłonowskiej Książnicy wiele nie wiadomo. Z informacji, jakie się do dzisiaj zachowały, wiemy, że powstała ona na przełomie maja i czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i zaczynała z liczbą niewiele ponad pół tysiąca woluminów. Ze źródeł nie wynika też, gdzie dokładnie znajdowały się jej siedziby. Wiadomo tylko, że jedną z nich strawił pożar, a druga została zniszczona w powodzi. Znacznie więcej można natomiast powiedzieć o ostatnich czternastu latach istnienia biblioteki w Legionowie, czyli o okresie, w którym jej działalnością kieruje jej dotychczasowa dyrektor Anna Czachorowska.
Na samym początku, no to wiadomo, było, było dużo pracy, po prostu w bibliotece nie było jeszcze wtedy żadnego komputera, więc zaczęliśmy od pierwszego komputera, od pracy, no, wprowadzaliśmy innowacje technologiczne, otrzymaliśmy z Ministerstwa Informatyzacji pierwsze trzy komputery, no nie było gdzie je postawić. W związku z tym pan wójt Kubalski wtedy postanowił, że przeniesiemy bibliotekę pół piętra wyżej, z czterdziestu metrów kwadratowych na osiemdziesiąt. I tak powstał tam kącik dla dzieci. Zaczęliśmy akcję Cała Polska czyta dzieciom w ramach tej akcji, czytanie na dywanie. Później właśnie ten kącik informatyczny, no i wprowadzanie danych do komputera, prawda? Także w dwa tysiące szóstym roku zaczęliśmy przekształcać, dostał zamknięty katalog kartkowy i już weszliśmy w katalog komputerowy.
W tym samym roku Gminna Biblioteka Publiczna w Jabłonnie otrzymała też niezwykłego patrona, którym został ksiądz Jan Twardowski. Nie był to wybór przypadkowy, bowiem dyrektor Anna Czachorowska osobiście się z nim znała, a Jabłonowska Biblioteka była w dwa tysiące piątym roku współwydawcą jednego z tomików jego poezji. Promocja literatury i szeroko pojętej kultury to drugi, po tej stricte bibliotecznej, przykład intensywnej działalności Jabłonowskiej Książnicy.
Uważałam, że właśnie trzeba postawić na poezję i powstał taki cykl autorski Jabłonowskie spotkania z poezją. Przystąpiliśmy też zaraz w dwa tysiące siódmym roku do, wspólnie z redaktorem naczelnym redakcji Poezja Dzisiaj i wspólnie tworzymy dwa razy w roku na wiosnę Światowe Dni Poezji, gdzie przyjeżdżają z różnych stron świata do nas poeci i artyści też, bo połączone to jest z muzyką, a jesienią każdego roku organizujemy Festiwal Poezji Słowiańskiej.
Sporym wydarzeniem w skali całego powiatu był realizowany w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynastego wspólnie z lokalną grupą działania Zalew Zegrzyński projekt autorskich spotkań bez liku dla naszych czytelników. Jabłonnę odwiedziła wówczas między innymi Danuta Wałęsa, Nina Andrycz i Olgierd Łukasiewicz.
Wtedy byli no, bardzo znani nie tylko poeci, ale również pisarze piszący wspomnienia, jak na przykład Danuta Wałęska. Wałęsa to było <laughs> przełomem, ponieważ Z całej Polski prawie do mnie dzwoniono, jak to, czy można z nią zorganizować spotkanie i tak dalej. Towarzyszył jej wtedy Piotr, Piotr Adamowicz, brat zmarłego tragicznie Pawła Adamowicza. Także była też Nina Andrycz, krótko przed śmiercią swoją. Towarzyszył jej Olgierd Łukaszewicz. Była też po sukcesie filmowym Joanna Moro, a to było z racji tej, że wspomnienia o Annie German napisała Mariola Pryzwan. Wtedy też bardzo, bardzo dużo osób było. Jarosław Kret mówił o swoich podróżach i tych książkach podróżniczych, a na samym początku był Andrzej Rybiński wraz z Ernestem Brylem. Bardzo świetnie się zaprezentowali wtedy i wtedy Ernesta Bryla był promowany tomik Pod wieżą zakochanych, a następnie z elementami scenografii z Teatru Witkackiego była Marlena Zynger, w tej chwili redaktor naczelna Lirydramu.
Na imprezie z okazji siedemdziesięciolecia istnienia Gminnej Biblioteki Publicznej w Jabłonnie było więc o czym rozmawiać oraz co wspominać. W trakcie uroczystości wyraźnie było widać te bardzo silne więzi, jakie łączą jabłonowską książnicę z poezją. Jej gościem specjalnym był bowiem jeden z najwybitniejszych współczesnych poetów kolumbijskich, Winston Morales Chavarro, który promował polskie wydanie swojego tomu poezji Słodka Ani Kirona.
Bueno, esta es la segunda edición del libro. Tengo la suerte y la fortuna de que este libro haya sido traducido por Bárbara Stawicka-Pirecka, que es una profesora de la Universidad de Szczecin y quien tradujo al poeta polaco Premio Nobel de Literatura Oscar Milosz, eh, Czesław Milosz al español.
To jest już drugie wydanie tego tomiku. Miałem szczęście, ponieważ przetłumaczyła go pani profesor Barbara Stawicka-Pirecka z Uniwersytetu w Szczecinie, tłumaczka na hiszpański między innymi Czesława Miłosza, a zatem dla mnie to wielki zaszczyt. Pierwsze wydanie zostało opublikowane przez Uniwersytet Adama Mickiewicza, a drugie przez wydawnictwo Anagram.
Entonces para mí es un honor. Eh, la primera edición fue publicada por la, por los talleres de la Universidad de Poznan y esta segunda edición es publicada por Anagram.
Wierszy Winstona Moralesa Chavarro można było posłuchać zarówno w oryginale, w interpretacji samego autora, jak i ich polskich przekładów, czytanych przez znanego i lubianego w Polsce Conrado Moreno. Moderatorką spotkania była doktor Joanna Kapica-Curzytek z Uniwersytetu w Zielonej Górze, a tłumaczką Barbara Curzytek z Uniwersytetu w Poznaniu.
Bueno, básicamente disfrutar la celebración, ¿no? Porque es el aniversario número setenta de la Biblioteca Pública de la ciudad, y para mí pues es un honor que eh, la directora de la biblioteca me haya incluido dentro de esa programación.
Przede wszystkim chciałabym cieszyć się tymi obchodami, ponieważ jest to siedemdziesięciolecie Biblioteki w Jabłonnie. Jest to dla mnie zaszczyt, że dyrektorka biblioteki zechciała włączyć mnie w pewien sposób do programu tych obchodów, a zatem bardzo się cieszę, że będę mógł poznać nowych ludzi i mam nadzieję, że oni również przybliżą się do mojej poezji.
Básicamente, sobre todo que entrar en contacto con gente nueva, con gente que no conozco y que ojalá que puedan ellos acercarse a este libro recién publicado.
Oprócz słowa mówionego na uroczystości pojawiło się też i słowo śpiewane. Odpowiedzialne były za nie dwie śpiewające panie, sopranistka Magdalena Kunce i dobrze znana w naszym powiecie Gośka Andrzejewska. Nie mogło też oczywiście zabraknąć urodzinowego tortu i lampki szampana.